Biuro poselskie na, na granicy trzech diecezji.
Tomaszów. Będę zabiegał o obwodnicę Tomaszowa Mazowieckiego, o bezpieczny przejazd dookoła Spały i Nowłodza, ale także w drodze na Radom przez Poświętne, gdzie w ubiegłym tym tygodniu był wielki wypadek we Fryszerce. Bezpieczeństwo dróg dla mnie jest niezwykle ważne i o to będę zabiegał w naszym parlamencie.
Otwieramy biuro parlamentarne, biuro poselskie Dariusza Klimczaka. E, wracamy do tego okręgu po czteroletniej przerwie, co jest powodem naszej satysfakcji i dumy, ale też wielkiej wdzięczności wobec wszystkich, którzy kandydowali. Tu są te osoby, które kandydowały, które umożliwiły e, to, że zarejestrowaliśmy bardzo dobrą listę. Ta lista uzyskała mandat z rewelacyjnym wynikiem e, Dariusza Klimczaka. E, chciałbym podziękować wszystkim wyborcom, którzy tu w okręgu skierniewickim, tomaszowskim, rawskim oddali głos na naszą listę. Milion sześćset tysięcy osób, prawie milion sześćset tysięcy osób w całym kraju nam zaufało. To jest dwa razy lepszy wynik niż cztery lata temu. To jest ogromne zobowiązanie budowania umiarkowanego centrum, racjonalnej opozycji, e, która dzisiaj składa na przykład e, projekt dotyczący dobrowolnego zusu. To jest jeden z najważniejszych projektów tej kadencji. Dzisiaj razem z Pawłem Kukizem, z Elżbietą Bińczycką zaprezentowaliśmy go w Sejmie. Mam nadzieję, że będzie rozpatrzony na najbliższym posiedzeniu już dwunastego grudnia. E, żeby dobrze wypełniać swoje obowiązki, żeby dobrze sprawować mandat posła na Sejm Rzeczpospolitej, trzeba być blisko ludzi. I Dariusz o tym wie od lat, e, jako radny wojewódzki, marszałek, samorządowiec, a dzisiaj jako poseł e, za naczelną zasadę stawia sobie zawsze obecność w terenie, kontakt ze swoimi rodakami, z naszymi rodakami, z mieszkańcami, wyborcami, ale również z tymi, którzy na nas nie głosowali. Bo to biuro będzie przestrzenią otwartą dla wszystkich, którzy potrzebują pomocy prawnej, dla wszystkich, którzy potrzebują porady, interwencji, wstawiennictwa. E, dla tych najmłodszych, jak widzicie, dla Antka, Olka, Krzysia, e, dla wszystkich, którzy, e, dla których tak naprawdę pracujemy, dla, dla przyszłych pokoleń. To będzie przestrzeń otwarta dla wszystkich inicjatyw społecznych, bo jesteśmy ruchem obywatelskim, ruchem społecznym, który chce przyciągać nowe środowiska i zapraszamy do współpracy. To jest też miejsce, w którym nikt nie odejdzie z kwitkiem, tylko każdy w miarę oczywiście naszych możliwości uzyska wsparcie i pomoc i to mogę zadeklarować, bo znam Darka od lat i, i dla mnie to jest oczywiście moment szczególny osobiście w, w obecności jego mamy, Marty, żony, jego dzieci najbliższych.
Oj.
Pięknie. Brawo.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Polskiego Stronnictwa Ludowego, która odbywa się z, dzisiaj z dwóch okazji. Pierwsze otwarcie mojego pierwszego biura poselskiego w Tomaszowie Mazowieckim oraz drugi powód to spotkanie Władysława Kosiniaka-Kamysza z przedsiębiorcami z Tomaszowa Mazowieckiego. I chciałbym w tym momencie prosić o głos kolegę prezesa.
Szanowni Państwo, jesteśmy w ramach akcji Prezydent dwa tysiące dwadzieścia. Rozmawiamy z naszymi rodakami w różnych częściach kraju. Niektórzy rozmawiają tylko ze swoimi strukturami, z członkami swojej formacji politycznej, a my rozmawiamy ze wszystkimi, którzy przychodzą na nasze spotkania, którzy chcą zmieniać Polskę na lepsze. Jesteśmy głosem polskich przedsiębiorców i dzisiaj o przedsiębiorczości, o, o roli, jaką odgrywają w Polsce przedsiębiorcy, o tym, jak tworzą wzrost gospodarczy, jak finansują projekty społeczne. E, dzisiaj z nimi spotkanie, wsłuchanie się w ich potrzeby i przedstawienie sprawozdania z tego, co już w tej kadencji e, zrobiliśmy, jakie inicjatywy podjęliśmy, do czego się zobowiązaliśmy. Jesteśmy dzisiaj w polskim Sejmie tak naprawdę chyba e, jedynym przedstawicielem e, tej grupy aktywnej zawodowo, tworzącej miejsca pracy, budującej wzrost gospodarczy, stawiającej na własne siły często, nie czekających na niczyją pomoc, tylko biorących sprawy w swoje ręce przedstawicieli polskich przedsiębiorców. Dziś złożyliśmy ustawę dla nich bardzo ważną, dotyczącą dobrowolnego zusu, możliwości wakacji od zusu, jeżeli taka potrzeba zachodzi, możliwości skorzystania z ulgi, żeby prowadzić swoją działalność gospodarczą. Według danych zadłużenie małych przedsiębiorstw, polskich przedsiębiorców wynosi na koniec dwa tysiące osiemnastego roku około czternastu miliardów złotych. Gros tych długów to są niezapłacone właśnie składki na rzecz zusu, ubezpieczenia społecznego. I gro tych przedsiębiorców to są samozatrudnieni, czyli małe, te najmniejsze jednoosobowe firmy. Żeby pomóc, żeby mogli spłacić te, to zadłużenie, potrzebne są wakacje od zusu, dobrowolny ZUS. Żeby mogli rozwinąć skrzydła, potrzebny jest dobrowolny ZUS. Żeby mogli przetrwać od stycznia dwa tysiące piętnastego roku, kiedy podwyżka składek na ubezpieczenie społeczne jest niezwykle wysoka i, i dojdzie do poziomu prawie tysiąc pięćset złotych miesięcznie, żeby mogli przetrwać, potrzebny jest dobrowolny ZUS. Możemy to zrobić na najbliższym posiedzeniu Sejmu, dwunastego rozpoczyna się posiedzenie Sejmu. Jakbyśmy mieli pierwsze czytanie, to nie jest długa ustawa, to jest prosta ustawa, ale bardzo konkretna. Jesteśmy w stanie przyjąć to rozwiązanie w Sejmie. Ja gwarantuję, że przeprowadzimy je bardzo szybko w Senacie i jeszcze w tym roku może być zrealizowana nasza obietnica, a mam nadzieję, że intencje wszystkich ugrupowań parlamentarnych. Dzisiaj wiem, że wiele osób żyje tym, co się dzieje z panem Banasiem, jakie on tam ma relacje z partią rządzącą.
Czy złożył dymisję, czy nie złożył i jakie są jego oświadczenia. To jest ważne, bo, bo chodzi o funkcjonowanie Najwyższej Izby Kontroli. Ale tak naprawdę, czy Banaś będzie, czy go nie będzie, ZUS dla przedsiębiorców będzie wyższy od stycznia dwa tysiące piętnastego roku, a może być dwa tysiące dwudziestego roku, a może być po prostu, mogą być po prostu lepsze warunki, może być szansa na lepsze funkcjonowanie. To jest nasza jedna z pierwszych inicjatyw. Kolejne to są emerytura bez podatku i tu jest projekt obywatelski już złożony. Inne sprawy to pakiet antykorupcyjny, pakiet obywatelski Pawła Kukiza też w najbliższych tygodniach będziemy składać. Dzisiaj jesteśmy po pierwszym posiedzeniu Rady Koalicji Polskiej razem z Pawłem Kukizem, Elżbietą Bińczycką, e, środowiskiem e, ludowców. Rozrasta się nasze grono, chcą przychodzić nowe osoby, jesteśmy otwarci e, i chcemy też aktywnie uczestniczyć w kampanii prezydenckiej, nie tylko jako P S L, ale właśnie jako środowisko szersze Koalicji Polskiej, żeby ten ruch społeczny miał szansę zmieniać Polskę na lepsze, żeby przejął władzę po prostu. Potrzebne jest umiarkowane centrum, my je budujemy, nie trzeba nigdzie go tworzyć i szukać, ono już jest, tylko trzeba dzisiaj je wzmacniać. Zachęcam wszystkich do współpracy. Zrobimy wszystko, żeby w maju dwa tysiące dwudziestego roku, ale później w kolejnych wyborach parlamentarnych dostać jak najlepszy wynik, żeby rządzić w Polsce, żeby wprowadzać emeryturę bez podatku, dobrowolny ZUS, postawić na zdrową, tanią, dobrą żywność, żeby zadbać o odnawialne źródła energii, o czyste środowisko, o te wszystkie sprawy, o których mówimy nie tylko w kampanii, ale jak widać również już po kampanii wyborczej w naszych pracach w parlamencie.